Okej, to czekaj, to tak o. No, mów, jak Irenia ma dostać swój achievement na ten, na, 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 na tej grze.
Nie, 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 nie. <laughs>
No,
Mogłeś nie mówić mu, że nagrywasz.
no właśnie, no wytłu- wytłumacz to, to, bo to jest śmieszne bardzo, że musisz dzwonić do Techlandu i, i się upomnieć o swój achievement.
Nie.
No mów.
Nie, nie.
Nie, nie.
<laughs>
Teraz to nie, nie.
No, teraz to nie, nie, nie. No dobra, wychodzi na to, Robert mówi, że jak achievementu nie dostaniesz, to trzeba do Techlandu zadzwonić i oni tobie włączą achievementa, którego ci
E.
No właśnie.
brakuje. <laughs>
<laughs> Na pewno mi tak dadzą.
Musisz zadzwonić, zadzwonić do Techlandu i oni ci albo wyślą ten, łatkę, bo mi normalnie przysłali tę łatkę, ja miałem, nie?
<laughs>
Mi pobrało aktualizację, mi wskoczyło.
Jaką łatkę?
No aktualizacja. I łatka normalnie, nie wiem, w trakcie gry zacząłem grać, pach, wyskoczyła łatka, że jest aktualizacja gry i ten.
O!
I mi osiągnięcie wpadło.
O!
Podzwoniłem do tych zjebów genetycznych, nie? A oni, oni kurwa, o, oni kurwa ci mówią, e, przepraszają, bo błędy w grze, bo jeszcze kurwa chcą, żeby filmiki wysyłać i opis, opis e, jakiegoś danego błędu, kurwa.
Roberta.
Pewnie, bo ja jestem kurwa, nie wiem.
Ja pierdzielę, dobre, dobre.
Ty, ale jakbym, ale jakbym powiedzmy dolara wysłał, to jakoś dobrą broń by mi dali łatkę, czy nie?
<laughs> Nie wiem. O Jezu.
Robili taką spierdolinę i teraz się trzeba kurwiać, nie?
No tak, no. Ty, ja może do nich, wiesz co?
Ale wiesz co, to jest chamstwo, bo ja trzy razy kuźwa grę przeszłam, no i dalej nie mam tego.
Ty.
Bo
Ale oni są w Kanadzie teraz, ten Techland, nie? Z tego co słyszałem.
Tak.
To ciekawe.
ty tam właśnie, Rafał, zadzwoń i powiedz, że mają mi oddać ten, mojego, moje sto G.
Mają, mają siedzibę w Kanadzie, nie?
Ty, moje, mo, może z moją żoną będziemy jechali do Kanady w tym tygodniu, to ja tam pójdę, bęcka komuś machnę z, z Techlandu.
No, nie ma problemu.
Się spytam, gdzie...
Pozdrów ich tam z, od, od Polaków i powiedz, że gdzie to moje osiągnięcie za sto G.
No, ja, ja ich się spytam, gdzie jest mój głos w grze.
No, właśnie.
Gdzie?
A oni ci powiedzą, że kurwa programiści pracują nad kurwa tymi błędami. Oni, jak ja im tam zacząłem mówić, jakie są kurwa błędy w grze, to on mi mówi, żeby wysyłać im filmiki i opisywać kurwa każdy jeden błąd, jaki jest w grze. Ja kurwa nie za to zapłaciłem do chuja, żeby jeszcze wziąć im wysyłać kurwa.
To tak jakbyś pra- pracował dla nich.
Ja to po chuj tym zjebom wysyłają kurwa reklamę robią wielką niby kurwa zachwalają grę, a potem spierdolina taka, że nie chuj wyjebie.
No ty, no...
Rafał, gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj z takim olbrzymem się biję, co wyrywa tę e, podłogę i rzuca we mnie. Taki jak Hulk.
No, dobra.
Z mutantem, mutantem.
Czekaj, bo ja chcę ci coś podarować, żebyś sobie oddał do tego.
To czekaj, ja tego mutanta zabiję tylko.
Do kwatermistrza. No to popatrz się, popatrz się, co ja mu robię.
I teraz go ładuj.
Hadouken!
Daj go, ładuj go.
Co to było?
No, no taki mam granat.
Hadouken.
O kurde, tego...
Hadouken mówi.
Hadouken!
I teraz go ładuj.
Już.
<laughs>
Szmaciarzu, plułeś we mnie?
A widzisz, co tu pisze na tym autobusie? Polskie linie autokarowe.
Zaraz zobaczę.
Cebulą obklejone, kurwa, bo Polacy cebularze, nie?
Wow! Dzięki.
Popatrz.
Zaraz. Okej, I'll, I'll try not to scream. Żona krzyczy, że krzyczę.
Aha.
Eee, Onion Tour. Oje, polskie linie autokarowe.
No.
Tak, i masz y, rejestrację P S, jaka tam jest?
I jest ten rejestracja.
P S T?
P K A.
P S T chyba, nie?
P K A.
P K A, to jest y,
P K A czy P K S?
P K A, P K A.
Bo, bo kiedyś było P K S, tak?
Yy, koło Koszalina, nie? Bo to jest koszalińskie jakoś tak?
Tak. Koszalin, Gru, Gru, Grudek, czy chuj wie, nie wiem, kurwa.
Rafał, ja ci coś podaruję, czekaj. Oddasz to kwatermistrzowi.
No spoko. O, te to jest zrzuty.
I jeb, szczeli. Y, za chwilę, za chwilę, kurwa, dostaniesz normalnie ekstazję, jak pierdolnie ci tam tysiąc paczek, kurwa.
<laughs>
I ten się cię, jak się wypierdoli, chłopie, dostaniesz taką szprycę, że od razu dostaniesz dwudziesty piąty level, kurwa.
Proszę bardzo, zbieraj.
Dzięki. O kurde.
Wszystko jak leci.
To teraz muszę...
Aż wszystkie dziewczyny będą się, chłopie, targały będą majty przez szyję.
O, bo jeszcze tu jest. To już się dzieje, tak na telewizji byłem, to wiesz, to już normalka teraz.
Czekaj. Jeszcze ci coś wyrzucę. Gdzie ja to mam?
Wyrzuć mu sto kilo złota, a nie.
No to wyrzucę mu, no czekaj, no. <laughs>
Irenia, tylko nie rzucaj bielizną, bo moja żona ogląda.
Kilo złota wyrzuć.
No nie, nie, to nie bój się.
Z tych, jakby ci Renia majty rzuciła, to byś se spadachron zrobił.
No ale śmieszne, <laughs> ale śmieszne. I teraz to możesz iść oddać kwatermistrzowi te zrzuty, a to możesz sobie sprzedać te sakiewki, co ci teraz dam. Możesz sobie sprawdzić, ile masz.
Spoko, dzięki, dzięki. No jakieś trzysta czy czterysta czy pięćset, coś takiego, tak?
No, mam nadzieję, że tak ci pokażę, bo czasami to się coś pieprzy z tym.
Okej, dobra, to, to podbiegnę do tego quarter.
I ty się dziwisz, Rafał, i, i Irenia potem się żali, że nie może osiągnięcia dostać za misję poboczną, jak ona gliczuje wszystko.
Tutaj jest kwatermistrz wieży, jak chcesz. Tak, na pewno. No czy teraz za trzecim razem dopiero gliczuję, a tak przechodziłam dwa razy normalnie. Co ty to ściemniasz tu?
Zobaczysz, amerykański Secret Service do ciebie przyjedzie i cię zamkną.
No to niech przyjadą. To im powiem, żeby mi od...
Kanadyjski.
mają mi wyciąć i w, w ramkę wkleić moje osiągnięcie za sto G.
Ech, dobra, kochani, już pojadłem, jestem z powrotem.
O, jest Arturo.
Siema, Artur.
O, witam, witam. Dzień dobry. Dobry wieczór właściwie.
No, dzień dobry, u mnie dopiero druga trzydzieści.
No, u niego dzień dobry. <laughs>
O, poza tym nagrywam to.
O.
No, nagrywa to.
<laughs> Okej.
<laughs> Halo, halo Mietku, halo, halo Franku.
No, słuchaj.
A, jeszcze ci fajnego coś dam.
Na, na...
Uzbroj takie yy, najlepsze te do upgrade'owania broni. Czekaj. Ja to mam. Muszę poszukać.
Musiałem nagrać, bo Robert fajnie opowiadał, jak achievementy w tej grze się zdobywa. Nie trzeba joysticka dobrego, tylko trzeba do...
O.
telefon.
Telefon?
No.
Masz, zbieraj. To jest najlepszy yy, ten do upgrade'owania broni.
Dzięki.
Uważaj, bo się palisz.
No. No Robert nam wytłumaczył, jak najlepiej w tej grze achievementy zdobywać. Nie tak jak Irenia grać trzy razy grę pobijać, tylko wystarczy do Techlandu zadzwonić.
A.
<laughs> Ale wiesz
O.
A Renia coś mi mówiła, to jest, to już jest, to jest, nie, to jest masakra normalnie.
co, to jest chamstwo po prostu, chamstwo.
Jak można trzy razy przechodzić to samo i żeby jeszcze to nie wpadło, rozumiem, dobra, coś się zgliczowało i nie wpadło, ale po trzech razach to już jest trochę za dużo.
No. Wiesz, e, mi osobiście achievementy zero interesują, ale rozumiem ten punkt, że wiesz, że tak nie powinno być, nie?
No, dokładnie, tym bardziej, że yy, Robert dostał nie wiem za co.
Ja, ja nie wiem, no...
<laughs> A ja nie dostałam. <laughs> Chamstwo w biały dzień.
Niektóre glitche w tej grze są takie, że nie wiem, czy oni nawet testowali tą grę, zanim ona wyszła.
No na pewno testowali. Robert, opowiedz, komu oni dają te gry do testowania. Halo, Robert?
Gdzie Roberta wcięło?
Obraził się, zamknął się w sobie. Może rozmawia z kimś.
No, może poszedł gdzieś.
Może do toalety albo gdzieś. I to rzucamy im granata?
Nie jestem.
To opowiedz Rafałowi, kto dostaje te gry do, do próbowania, do testowania.
Same zjeby genetyczne, kurwa, a nie. Zamiast wziąć, kurwa, grę faktycznie yy, te błędy, co mają być, a nie, kurwa, wezmą i chwalą, jaka, kurwa, super gra, ale nie będzie grał, bo się bawi, kurwa, jak, nie wiem, brak słów normalnie na to przetrwało.
Wiesz, nie wszyscy, nie wiem, nie, nie wszystkie chyba firmy tak mają, nie wiem, bynajmniej wiem, że Destiny i Halo, e, teraz ta nowa firma trzy cztery trzy, oni mają prawdziwych testerów i grają, mają profesjonalnych testerów i testują gry zanim wyjdzie.
Ale zrozum, zrozum, Artur, o to chodzi, że jeżeli grę dostajesz, to pierwsze co, to taki gościu bierze, streamuje, kurwa, nagrywa, jaka fantastic gra, a on, kurwa, siedzi w jednym domku i tak jakby, nie wiem, drapał się tam po jajach, kurwa, godzinę czasu, jest tylko jak on siedzi, kurwa, w jednym miejscu, nic nie robi, chuj. Srany, nawet po mapie dobrze nie pochodzi, kurwa. I on się zachwyca, kurwa, potem ludzie piszą, mu jaka zajebista gra, kurwa, szał chuja i macicy normalnie.
Ty no, wiesz.
Potem się, potem się dziwią z Techlandu, że są kurwa błędy, nie wiadomo, nie wiadomo co się kurwa dzieje z grą, cuda na kiju kurwa. A oni mają potem urwanie jaj kurwa, bo, bo ludzie dzwonią kurwa, wysyłają im chuj wie co się tam dzieje, oni tam kurwa omal się zesrać nie chcą teraz.
No było, nie było.
Mogli się kurwa wstrzymać jeden, jeden miesiąc z, z tym, z premierą i tyle, nie?
O! No ale to już miesiąc minął i dalej nic nie naprawili.
Dokładnie. Ja nie mam
Dali
O.
osiągnięcia, chamy.
łatkę, y, Rafał, była łatka,
No były dwie łatki.
zrobili łatkę,
Były dwie, ale nic, nic co, żadnego problemu, co ja miałem z tą grą, żadnego nie naprawili.
Padłeś, czekaj, uratuję cię.
zrozum, że nie wszystko oni naprawią, nie? Bo na przykład z P C-tem to jest inaczej, bo tam z kartami graficznymi były problemy, bo
No idziesz, gościu, bo ja tu kolegę ratuję. Idziesz, spieprzaj, dziadu.
No tak, no ale wiesz, taki, taki problem jak...
kartami graficznymi coś tam było, a jeżeli chodzi o Xbox
Jak...
To
One'a, to ja kurwa już nie wiem totalnie o co to kurwa chodzi, bo może w wersje językowe kurwa, no ale to jest podstawkę mają w angielskim wszystko, nie?
Ty, słuchaj, na, na, na komputer rozumiem, że mogli mieć by problemy, bo jest tysiące, jak nie, nie więcej, e, wiesz, różnych ustawień komputerowych. Części, nie części, e, oprogramowanie, ale na Xboxa jeden, żeby oni głosu nie naprawili do dnia dzisiejszego, miesiąc po wyjściu gry, to jest trochę parodia.
No słuchajcie, ja nie mam problemu z tym, miałem takie, że zanikał głos, za, zanikał głos, bo masz kiepski internet i dlatego z Biedronki.
ja, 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 ja nie mam właśnie też.
No.
<laughs> Ale mi nie,
<laughs>
Tak.
nic nie zanika, żaden, żaden głos. Mi kuźwa zanikają
A dla mnie zanika.
Mi się,
osiągnięcia.
Szczególnie jak z ludźmi
mi się raz,
No to,
rozmawiam, wiesz?
<clears throat> raz mi się zdarzyło, że gra mi się po prostu zacięła. Biegam sobie,
A
no to, to jest,
biegam i nagle, wiesz, centralnie za,
to, to nie raz.
ale to spadki.
zamroziło ją i
Ale ty, słuchaj się, Rafał, ja te, ty, kurwa Artur, ja też tak miałem parę razy, bo to po prostu ścina jest spadek klatek. I gra w pewnym momencie po prostu konsola dostaje pierdolca, nie wie co się dzieje i robi pryt i chuj i wyrzuca grę, czarny ekran, kurwa.
Ja.
Jeszcze niech się włączy wiesz tam głaz Van Damme i chuj, będzie dobre wtedy.
Rafał, a jak tam stoisz z apteczkami?
Apteczki mam dobrze, mam trzydzieści dwie.
Aż to już, ale Jezus Maria, ale normalnie żeś
Próbuj...
trzydzieści dwa, my mamy po kilka tysięcy.
zabłysnął teraz.
<laughs>
<laughs> Zaraz, z, z, cicho, zaraz ci coś rzucę.
To Renia nieźle e, glitchowała.
Nie, Artur ma tyle.
To ode mnie się nauczyła.
Artur to jest, Artur to jest, kurde, właśnie, Artur ci może powiedzieć, jak się to glitchuje.
Ja Reni tłumaczyłem, to jest takie proste.
Gdzie ja mam te...
Ojojku.
A, a...
Wszystko można kopiować, nawet, e, nawet bronię, tylko że broń, e, broń sieczną można tylko kopiować, tylko że na to jest całkiem inny sposób.
Jesteś tu, dobra, to stój.
Też bardzo prosty.
Masz.
Ja nic... O!
Babe,
Yes, babe.
you think a night is uh enough?
I think so.
Cause wait, listen, listen. So we're leaving here afternoon, like one, after Turtle's thing.
Aha.
We get there midnight. I mean eight o'clock. So then we check out the following morning.
Ot, otwórz mu.
Okay, so you wanna go for two?
Hello?
Gdzie jest ten kwatermistrz tutaj?
Hello?
We wieży masz kwatermistrza i chyba, że jesteście na slumsach.
Andre.
Na wieżę musimy iść.
Andre,
Dobra, to chodźmy.
what do you think?
O ja.
We we skip your
O
Dobra, bo
open house,
kurde,
ja sobie ten...
right?
to jest, tu jest dwóch gości z młotkiem.
Because that's the only day off I have that's long.
Artur, co ty tam robisz?
We could skip your N J I T open house.
Ja pierdzielę. Eee, muszę znaleźć jakieś tajemne wejście do muzeum, jakieś
Call Ralph. Babe, could I have your phone?
Yeah.
podwodne wejście czy coś.
Aha, no.
Tak. Artur, w tym bajorku tutaj, jak masz y, z prawej strony, tam co kamyki zbierasz.
Czy ty leżysz znowu?
Y,
Padłem, bo żona do mnie rozmawiała.
Jestem w Bajorku, jestem.
Widzisz, ko kobiety niebezpieczne są do grania.
<clears throat> Przy okazji jakieś audio znalazłem.
Andre, we could skip Ralph's, oh, uh, Ralph's, uh, your open house, right?
Czemu? <laughs> To ja cię ratuję, a mówisz, że jestem niebezpieczna, no, do grania.
No, no, wiesz... E... Niestety tak jest.
Okay.
jeszcze, jeszcze jedno, to przecież muszę naprawić y, to dołączanie, kurwa, wiesz.
Um, what do you have for Monday, just in case we decide we're gonna go for two days?
O, no to też.
Właśnie, bo nie... Możemy spróbować...
Bo to, to, to jest, kurwa,
Aha, no to pewnie nie wgramy.
Tak, to jest problem.
totalna spierdolina, bo
Nieraz my
Czwórkę.
Oh, so you have an exam?
któregoś dnia chyba żeśmy przez godzinę nie mogli się połączyć.
kurwa,
A...
A są osiągnięcia
Oh,
ja tu
do
okay.
chłopie się,
zrobienia.
So if we decide to go on Monday, you will be out?
chłopie się omal chłopie poci, kurwa, routery, chłopie, ten jest, restarty, nie wiadomo co, dzwonię tam do tych, kurwa, od internetu, napierdalam na nich, to wy mi, kurwa, sprzedajecie.
No, Adrian is not this Monday, next Monday.
Kurde, co tak szybko padłem?
Tu jest, kurwa, bomba, ale z gro.
Yeah, but Adrian can't because of tomorrow, um, Saturday, not
O.
No patrz, no nie...
Monday.
Czekaj, czekaj, już cię ratuję.
Yes,
Ty no,
Pieprzać prosto.
after we're leaving after his uh class.
słuchaj, ja nie wiem... Ale ja nie myślę, że oni za bardzo pracują nad naprawą tą gry. Ja myślę, że jedna, dwie osoby tylko pracują nad, nad patchami, a reszta już nową grę jakoś programuje.
No, it's Saturday.
Podładuj sobie życie.
This Saturday.
Dying Light, Dying Light dwa ma być.
Yeah, he has like
No.
Kurwa, nie Dying Light, tylko Dead Island.
volleyball thing. After after his class, then we leave.
A to no, to inna ekipa robi to.
I don't know.
To też jest to
Bo ta...
Ta sama.
samo, to jest z Techlandu.
Ta sama ekipa.
It doesn't matter. We have to reserve
Ale inny odłam.
Tak samo polska gra.
Inny odłam, bo ci, co zrobili ten Dying Light, to oni właśnie, nie, z tego co czytałem, nie chcieli pracować na, na, na Dead Island dwójce.
the falls. We haven't been there. You were so small. You can't remember the falls.
Wiesz?
Oni się wszyscy się przenieśli, powstał nowy oddział w Kanadzie, nie?
Sunday. It's cold everywhere. What do you want? We're looking at skiing, but it's so
No.
Oni tam z jakąś firmą się połączyli, jeszcze
mahal.
Tu
jedną z
Two days.
musimy iść. Gdzie punkt?
kanadyjską jakąś tam, coś tam, kurwa, wiesz.
Cebulę z Polski wywieźli do Kanady.
Nie wiem, z tego co rozumiem, to ci, co robili Dead Island,
Well, we're not going skiing because it's so mahal.
przeszli robić na Dead Li- Dying, Dying Light, z tego o, polska flaga jest.
Outfit tubing is mahal too. Well, there's thirty dollars, but I don't know.
Z tego powodu, że nie chcieli pracować na Dead Island dwa.
Three hours. I know, but Rob is um. Do you want tubing instead?
Idziesz, Rafał, do kwatermistrza?
Już, już.
But I, but I figure out Canada.
Oh shit.
No? But Monday is okay. You don't have exam. Okay.
Ja muszę sobie ten wziąć apteczek.
Ale ty, jak się, wiesz co, nawet jest jeden taki, wiesz co, powiem, jak już grasz na
<clears throat> Bo mam tylko osiemdziesiąt.
Okay, okay.
grze plus, powinno być więcej tych kurwa zombie, nie?
Would you, Andre? I lost the paper.
No.
I told you. Yeah, I know it's a little. I know. I don't.
Nie wiem, ja na serio uważam, że oni e, mają jedno, dwie osoby może, co próbują naprawić tą grę, a reszta pracuje na nowej grze jakiejś.
Andre, thirty minutes.
Bo jest niemożliwe, że przez miesiąc nie naprawili takich dużych problemów.
No. He's home massaging my feet.
Okej, ten kwatermistrz był na górze, nie?
Andre, could we do that tomorrow when I'm not here?
Tak? Robert?
Jeżeli chodzi w ogóle o samo Dying Light, to jest fajna gra, nie? Bo, bo jest zajebisty motyw
That's fine, Andre.
To
zrobiony.
Tomorrow.
tak, to właśnie naj, najbardziej, wiesz co, najbardziej mnie to denerwuje, że to jest dobra gra, ale takie głupie glitche ma.
What time are you gonna be there?
Bo żeby to była dupna gra, to ja bym, wiesz, nie przejmował się, bo po prostu bym przestał w nią grać i zapomniał o niej.
Why five? Why five?
Tym bardziej, że ta przecież gra nie jest ani, ani kurwa nie jest jakaś, wiesz, rozbudowana aż tak strasznie, kurwa.
Andre, I'm leaving. We're leaving at five
Nie ma tu nie
Yeah.
thirty for my work.
wiadomo czego, kurwa.
Andre, goodbye.
Ty, tu nie ma ten... Ten.
Baby.
No, czekajcie chwilę.
Kwatermistrz jest tutaj.
Babe, I'm not going there at five and then rushing back here and possibly be late.
Cholera.
No, that's why I told Andre, don't expect that it's gonna happen today.
Babe. That's not even what I'm gonna say.
Kwatermistrz jest, Rafał, tu gdzie zaznaczyłam teraz.
But I'm pissed off right now.
Musimy tam iść.
Could you listen?
Yes.
What did Adrian say? His exam is not Monday, right?
No nie wierzę.
I don't remember.
Jezu.
Bubu, I stopped asking him because we we decided not to go to uh, uh, Virginia.
Mam jakiś plan, wielkie ostrze.
I mean, uh, uh, Florida. So why would I even ask him? Kurde, chciałem do ciebie dojść, nie mogłem. Um, so I don't know.
Dobra, dobra, ja się zabiłam. Tylko tam, gdzie zaznaczyłam, jest ten. Jest kwatermistrz.
He'll be home in twenty minutes.
To tam trzeba iść.
Te niebieskie, tak? Okej.
Tak, tak.
Dobra, to dzisiejszy filmik, co nagrałem, będzie... E, mam dwa, mam dwa tego. Mam dwa tytuły, które mogę użyć. Tytuł numer jeden.
Jakie tytuły? Ja?
Gracze reagują, gracze reagują na, e, na stan e, Dying Light miesiąc później.
Hmm.
Albo, albo tytuł numer dwa.
Dokładnie.
Robert tłumaczy, jak dostać achievementy w Dying Light.
Ta dwójka mi się podoba. To możesz obydwa tytuły.
Bo tak czy tak musi zadzwonić do nich, bo jeżeli ona nie zadzwoni i nie powie, że ma taki problem z grą, to gówno z tego będzie, kurwa, dalej, nie?
Ale czekaj. No ja, nie, ja rozumiem, ale jeszcze jedna rzecz. Podaj dla nas numer telefonu. Czy ty w Polsce dzwoniłeś, czy w Kanadzie?
O. W Polsce.
Babe, my whole body's shaking.
Yes, babe. Okay, I'll be done in a minute.
O, wpadło mi osiągnięcie e, <clears throat> za wszystkie misje poboczne.
Robert, tfu, Robert.
Nie mów.
Artur, nie odzywam się do ciebie. Nie rozmawiam z tobą w ogóle i hańba ci i do widzenia.
Chciałem powiedzieć.
Co ja poradzę? No,
Nie lubię cię, do
Renia.
słuchaj, ja, no, słuchaj, ja na Forzie miałem taki, był jeden e,
widzenia. A odczepcie się. No.
Renia, mu nic nie wpadło.
achievement, gdzie robiłem go sześć razy i w ogóle nie wychodził.
No, no, no. Artur, Artur się nabija z siebie.
Znaczy, wiesz, w ogóle, w ogóle nie
Wiesz, co on robił? Artur na telefonie był, dlatego cicho siedział. Do Techlandu zadzwonił, dostał achievementa.
No, na pewno.
Tak.
Czekaj, jak się tam wchodziło do tej bazy, ja pierdziu. A ja coś, ja się śmieję, w dupie tam mam, no trudno, nie mam, to nie mam, no i...
Wysłali mi maila z achievementem.
No to, bardzo śmieszne, no.
Tylko grałem przez służbę dziękować.
Jesteście koledzy, wiecie? Jesteście koledzy.
No, słuchaj, musimy się przynajmniej z tego pośmiać, bo jak nie, to będziemy płakać.
No ja zaraz będę, bo jak można czy trzy razy grę pod rząd przechodzić? Tyle czasu zmarnowałam. Pieniądze niech mi oddają za te godziny, które straciłam.
Co mnie śmieszy najbardziej, że dla Roberta mówią, wyślij, wyślij dla nas, wyślij dla nas film.
No poczekaj.
To jest, e, musisz zrobić za, za darmo to, co...
No, wyślę, jak ja im wyślę film.
Ale e, Rafał, jak zadzwonisz i powiesz opis błędu, to powiem ci, oni ci normalnie pod, po, powiedzą, żebyś po prostu wysłał na maila, bo tam jest na, na ten, na support, nie?
No.
Na support wysyłasz, na, na, na wsparcie po prostu wysyłasz maila i musisz wysłać filmik i z opisem błędu, jaki jest błąd w grze po prostu.
Ty, to wiesz co, to oni...
I oni na tym, oni wiedzą wtedy, oni wiedzą wtedy, co mają robić, nie? Bo jeżeli ty, kurwa, powiesz, a, bo to, bo chuj wie, co się dzieje, na przykład to, co wiedzą, to wiedzą, nie? Ale na przykład nowe błędy, jak są w grze, oni, kurwa, nie wiedzą, nie? Jak to, jak to naprawić, nie?
Ja... Ja to rozumiem, ale za to powinieneś mieć kompensację jakoś, bo to jest tyle pracy zrobić. Ty robisz dla nich pracę, ty robisz to coś, co oni by musieli dla, dla, dla pracownika zapłacić za parę dni pracy. Rozumiesz?
A to co, kurwa, no nic nie zrobisz z tym przecież, nie?
No niestety, tak jest. Dobra, ale ja będę leciał, bo żona mnie woła. A, to który, który ten, który wam bardziej się podoba e, nazwa?
<laughs>
<laughs> Dawaj teraz tych achievementa chamom jednym.
Już tam Rafał nie zda.
Niech wiedzą, że są zbóje i niech mi oddają achievement, kuźwa. Za te trzy razy, co przeszłam grę.
No.
Banda złodziei. Polskich decydentów.
No ja mam Renia chyba dwieście godzin kurwa przegrane. Czekaj, zobaczę sobie.
Ty to polskie czy nie polskie, to wiesz, jedno i to samo się zachowują.
Posprzedałaś sobie tamte.
No dostałem sześćdziesiąt, sześćset pięć tysięcy, kurde.
sto dziewięćdziesiąt. Ja mam sto dziewięćdziesiąt jeden godzin rozegrane.
No, a sprzeda-, a dałeś temu? <clears throat> No to tutaj musisz dać jeszcze temu.
Tak, dostałem piętnaście. Tak, kłoromistrzowi dałem.
Yy, no.
piętnaście poziomów na raz dostałem.
No widzisz.
No, dobra, dzięki. E, później będę, jak żonę zawiozę do pracy.
Poleca, polecam się na... Dobra.
Tak gdzieś za trzy cztery godziny, jeżeli będziecie.
To na razie. No dobrze, dobrze. No my może będziemy jeszcze, zobaczy się.
No.
Tak, trzy cztery godziny to nie bardzo.
Trudno zgadnąć.
<laughs>
A co masz lepszego do robienia?
Robert pójdzie z kurami spać.
Nagrywaj, nagrywaj film dla Techlandu i wysyłaj dla nich, jakie glitche są.
No dokładnie.
Ja im będę kurwa wysyłał, pewnie.
O.
A pierdolę im będą dziubać, kurwa.
<laughs> Hmm. No, wiesz, e, może oni pracują nad tym, na Dying Light dwójce, a wiesz co dwójka będzie? Ta sama gra, tylko bez glitchów.
O.
No właśnie.
Chodzi o Dead Island, bo dwójka ma być Dead Island, nie?
No to już niedługo ma wyjść. Chyba. Nie wiem.
No, jak ci chyba, <laughs> jak Rafał, jak ci chyba, to se uwierz.
<laughs>
Oj. No dobra, lecę. Do później.
No to na razie.
Narka.
No na razie, na razie.
O, na razie, cześć.
Na razie, Artur. Na razie, Robert.
Cześć, cześć.